Cześć, tutaj Lena Polanski i dzisiejszy odcinek jest odcinkiem bardzo długo wyczekiwanym przez wielu. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak zarabiać miliony na O F-ie bez pokazywania twarzy, bez pokazywania nagości i w ogóle bez robienia rzeczy związanych z erotyką. Krąży taki mit, że żeby zarabiać miliony na O F-ie, trzeba robić nie wiadomo co i pokazywać nie wiadomo co, gdzie prawda jest zupełnie inna i pokażę Wam to na bardzo konkretnych przykładach. Można naprawdę zarobić niewyobrażalne pieniądze, pokazując absolutnie nic i zachowując w pełni swoją godność, reputację i nie narażać się na to, że będzie się niesamowicie kontrowersyjną osobą, bo wiem, że to jest lęk bardzo, bardzo wielu osób. Także najpierw powiem Wam o tym, jak zarabiać bez twarzy, z konkretnymi przykładami. Później jak zarabiać bez pokazywania nagości czy robienia filmów dla dorosłych z konkretnymi przykładami. Później opowiem Wam o innej bardzo ciekawej niszy, a mianowicie niszy dominatrix, bycia dominą, która nie wymaga ani jednego, ani drugiego, a w sumie jest bardzo cool, bardzo sexy i parę celebrytek otworzyło się na ten temat i opisuje, że właśnie też zaczynało gdzieś tam w swojej karierze jako taka domina. I myślę, że jest to bardzo ciekawe i bardzo ciekawa alternatywa dla osób, które po prostu chcą nie pokazywać się bardziej niż w ubraniach na O F-ie, a mimo wszystko kręci ich zarabianie w ten sposób. Pierwszą rzeczą, którą pewnie mm, powinnam powiedzieć, dlaczego skoro jest taka możliwość, to dlaczego ja po pierwsze robię filmy dla dorosłych, po drugie pokazuję tak dużo na O F-ie. No cóż, ja niestety nie znalazłam takiego filmiku, zaczynając moją karierę i miałam wokół siebie osoby, które doradziły mi kiepsko. <laughs> Uważam, że nie ma nic, nic w tym złego, bo ja w sumie bardzo lubię to, co robię i naprawdę sprawia mi to dużo przyjemności. Ja czerpię przyjemność z pokazywania tak dużo swojego ciała, ale pewnie moja praca byłaby dużo łatwiejsza, gdybym nie musiała tego robić i prawdopodobnie zarabiałabym dużo, wbrew pozorom, dużo więcej. A no niestety, jak już raz się to zrobi, to ciężko jest wrócić. To jest tak, jakby jeżeli zapłacicie sto złotych za cały tort, a później ktoś za sto złotych chce wam zaoferować tylko małą babeczkę, to już nie chcecie kupować tej małej babeczki za sto złotych. Mam nadzieję, że rozumiecie to porównanie. Może nie jest to <laughs> najlepsze, co mogłam wymyślić, ale mam nadzieję, że kumacie koncept. Okej, zaczynamy. Jeżeli chodzi o zarabianie bez twarzy, takich konkretnych przykładów mamy olbrzymiego twórcę zarówno na pomarańczowej stronie P H, jak i na O F-ie, o którym na pewno wielu was, wielu z was słyszało, i jest to Leo Lulu. Leo Lulu są niesamowicie atrakcyjnymi ludźmi z twarzy. Miałam okazję zobaczyć ich wspaniałe twarze z bliska, ale decydują się ich nie pokazywać ze względu na swoją prywatność, bo po prostu nie chcą być rozpoznawani na ulicy, chcą mieć, to są ludzie, którzy bardzo cenią swoje prywatne życie. Mamy przykład również na przykład Ski Mask Girl, która teraz jest pod pseudonimem Brianna coś tam, ale Ski Mask Girl chodziła po prostu przez dwa czy trzy lata w Ski Masku. Mamy oprócz tego Cheerleader Kate, która teraz jest twórcą, który pokazuje twarz, tak samo jak Brianna, ale przez pierwsze dwa lata swojej kariery nie pokazywała tej twarzy. Każdy z tych twórców zarabia kwoty powyżej stu tysięcy dolarów miesięcznie. Z tego co wiem, Ski Mask Girl, czyli Brianna, w swoim piku zarabiała miliony na OnlyFansie. Nie mam tej informacji potwierdzonej, ale z tego, co pokazuje na swoich social mediach i opowiada, można wysunąć taki wniosek. Czyli po prostu jednym zdaniem może nie pokazywać twarzy, a mimo to zarabiać olbrzymie pieniądze. No i teraz jak to zrobić? Jest parę różnych rzeczy. I opowiem to na konkretnych przykładach. Brianna, Ski Mask Girl, ona robiła bardzo szalone rzeczy, czyli chodziła na jakieś polowania na aligatory i była w parze z kimś, kto się nazywał Two Turn Tony i oni ogólnie robili takie różne crazy challenge i po prostu głupie rzeczy. Ona robiła to wszystko w ski masku. Przy okazji miała bardzo atrakcyjne ciało. Jakoś ludzie byli zainteresowani po prostu, kim jest ta dziewczyna, która robi tak niesamowicie szalone, atrakcyjne rzeczy i nie pokazuje twarzy, i wchodzili na jej OnlyFansa. Także to, to, że nie pokazywała twarzy, zupełnie nikomu nie przeszkadzało. Jeżeli chodzi o Leo Lulu, to Leo Lulu często po prostu nie pokazują swojej twarzy, zasłaniają je włosami albo w filmach po prostu je wyblurowują. Jeżeli chodzi o Kate, to Kate przez długi okres swojej kariery po prostu nosiła maskę. Jeżeli chodzi o to, co ja bym wam doradziła w kwestii bycia twórcą bez twarzy, no to faktycznie możecie nosić maskę, ale w jakiś sposób mam wrażenie, że to jest takie, no nie wiem, szczerze nie mam opinii, możecie nosić maskę, widzę, że dużo dziewczyn, które nie pokazują twarzy, noszą ciekawe maski, noszą ski maski, albo nigdy nie pokazują swojej twarzy, czyli swoje materiały promocyjne nawet robią takie typowe trendy na social mediach bez pokazywania twarzy. Albo ro- robią to albo bokiem, albo tyłem, albo na przykład w taki sposób zasłaniają się włosami, no albo mają tą maskę i robią normalne trendy, ale po prostu wymyślają coś ciekawego. Albo na przykład ostatnio widziałam taką dziewczynę, która e, ma wspaniałe pośladki i po prostu gotuje. I wszystko jest od, robione tak od boku, od tyłu, że nie jesteście w stanie zobaczyć jej twarzy, a ona na przykład piecze i uważam, że to jest mega, mega, mega atrakcyjne, także da się. I też mam wrażenie, że to jest bardzo ważna rzecz, która jest pomijana, że wiele osób ma fetysz odnośnie twórców bez twarzy, no bo dzięki temu mogą sobie podłożyć każdą inną twarz, czyli na przykład widzą taką dziewczynę i mogą sobie wyobrazić, że to jest ich sąsiadka albo nie wiem, mm, dobra, nie chcę tutaj dać jakichś dziwnych przykładów, żeby nie zostać zbanowaną, ale wiecie, o co chodzi. To jest też fetysz, to jest coś, co kręci ludzi i ogólnie to, że wiecie, tak, że to może być nawet ich sąsiadka, czy znajoma, czy ktoś z pracy, jest takim podniecającym elementem. Także mało, mało tego nie jest to, niepokazywanie twarzy nie jest przeszkodą, mało tego jest podniecające. I na przykład jeżeli chodzi o Leo Lulu, które, którzy są parą, mam wrażenie, że ludzi bardzo kręci ten fakt, że to jest taka po prostu normalna para, że ten fakt, że nie pokazują twarzy, sprawia, że jakoś ludzie czują się bliżej nich. W opisie tego filmu macie link do mojego kursu, w którym przez wiele godzin w około sześćdziesięciu lekcjach opowiadam wam krok po kroku, jak zarabiać olbrzymie pieniądze bez pokazywania nagości czy twarzy. Także jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam. Mało tego, jeżeli kupicie kurs, to otrzymujecie w ramach tego mój prywatny mentoring i w każdym momencie możecie do mnie napisać prywatną wiadomość z pytaniem, na którą, na które ja udzielę wam odpowiedź. Punkt numer drugi. Bo mam wrażenie, że wiele, duża, znaczna większość osób Nie ma problemu z pokazywaniem twarzy, ale nie chce pokazywać nagości czy robić filmów dla dorosłych. Zacznę od tego, że nie trzeba robić ani jednego, ani drugiego i najwięcej zarabiające osoby na tej platformie w tym momencie naprawdę tego nie robią. I tutaj mam nawet listę. Corinna Kopf. Corinna Kopf jest akurat wyjątkiem, bo ona czasami pokazuje sutki, ale też są bardzo często zakryte. Mamy Anię, Anię Maligoń, czyli Maligosik, na pewno ją kojarzycie. Nie pokazuje nic poza bielizną. Nawet z tego co wiem, w tej bieliźnie też nic nie widać. Mamy Karolinę Zalog, przez C, Karolina Zalog. To jest dziewczyna, która ma też korzenie polskie i nie pokazuje absolutnie nic poza bielizną. Mamy Kamilę, Sophie Rain, um, czy na przykład Charlie Jordan, które są takie bardziej znane. To są dziewczyny, które nie pokazują nic poza bielizną. E, wiem, że Kamila pokazywała kiedy na, kiedyś nagość zakrytą, czyli w sumie wiecie, uważam, że to jest bardzo smaczne, jak ktoś na przykład jest bokiem, ma zakryty biust i, i nic nie widać. I takie zdjęcia są nawet na okładkach magazynów i wiele wspaniałych, popularnych modelek i aktorek jest w takiej sytuacji i w tym nie ma nic takiego kontrowersyjnego, kompromitującego. I to są dziewczyny, które zaskakująco, ale nie, może nie zaskakująco, to są dziewczyny, które zarabiają na więcej, bo też skupiają swój czas na marketing, a nie na sam content, przeznaczają swój czas na marketing, a nie na sam content O F-owy. No ale jak to osiągnąć, żeby, to w takim razie na czym one zarabiają? No tutaj bardzo zależy, bo akurat Kamila i Sophie Rain ich nie wspieram, bo one skamują fanów i mówią, że na przykład sprzedają swoją sekstaśmę, gdzie wcale jej nie sprzedają i pobierają za to duże pieniądze, więc one akurat są skamerkami. I jak coś, to mam na to dowody, bo sprawdziłam, chciałam po prostu, weszłam na ich stronę, chciałam kupić sekstaśmę, mówią, że sprzedają jedno, a dostaje się drugie. Ale na przykład jeżeli chodzi o Maligosik, Anę Maligoń, ona i tak prowadzi taką intymną, fantazjową, sprzedaje fantazję. Prowadzi taką intymną, fantazjową relację, nawet konwersację z fanami, ale poza takim głębokim, wiecie, opisem nie sprzedaje tej samej nagości czy taśmy, czyli na przykład opisze to i żeby podbudować tą fantazję, doda jakieś zdjęcie w konkretnej pozycji w bieliźnie, ale nie idzie za tym nagość. Mam nadzieję, że rozumiecie ten koncept. Zapytam się mojego cameraman, czy, roz-, czy ten koncept jest dobrze opisany, tak? Okej, no to rozumiecie. Albo wiele innych, e, dziewczyn po prostu robi niesamowicie smaczne zdjęcia, na których nic nie widać, albo jest to taka nagość zakryta, że są nagie, ale na przykład są przykryte ręcznikiem. I to jeszcze raz udowadnia mój punkt, o którym mówię w wielu filmach, że ludzie mają masę treści osiemnaście plus za darmo, dostępnych wszędzie i przychodzą do tego O F-a po coś zupełnie innego. Przychodzą po tą relację, po tą fantazję, którą można zbudować nawet na samych fotkach z bielizną. I teraz ostatni punkt, a mianowicie <clears throat> dominy, dominatrix, financial domination. <clears throat> Jest to ogromna nisza, a, która ostatnio stała się popularna, bo jest też bardzo wielu panów zainteresowanych a, Byciem takim human A T M, czy byciem zdominowanym przez kobiety. I w tym wypadku naprawdę nie trzeba pokazywać, może pokazywanie twarzy jest pomocne, ale w ogóle nie trzeba się nawet rozbierać, nawet nie trzeba być w bieliźnie, można być zakrytym od stóp do głów i ich to kręci, że nie zostaną, że nie, nie zobaczą tego kobiecego ciała, że to jest, wiecie, bogini i że oni nie są wystarczająco dobrzy, dobrzy, żeby zobaczyć to ciało i w ogóle nie ma, wiem, że tutaj pewnie dużo komentarzy będzie to oceniać, ale nie ma co, co oceniać, każdy ma, każdy ma swój fetysz, jest to bardzo popularny fetysz i uważam, że bycie taką dominą jest niesamowicie sexy i w jakiś dziwny sposób nie jest stygmatyzowane przez społeczeństwo. Mało to, mało to, mało to, mało tego, społeczeństwo patrzy na to jako coś cool, jak się mówi, że jest taką dominą. Wiadomo, że są dominy, które robią, spotykają się i robią bardziej hardkorowe rzeczy, ale jeżeli ktoś jest fully online, no to tym bardziej jest to takie, wiesz, że powiesz o tym, że jestem dominą, wow, cool. Ale na przykład jeżeli chodzi o bycie dominą, która się też spotyka, to mamy Julię Fox. Julia Fox to jest bardzo popularna celebrytka, która w swojej książce Down the Drain opisała bardzo dokładnie, że mm, też swoją karierę zaczynała od bycia dominą i w sumie ludzie stwierdzili, że to jest cool, nikt tego nie stygmatyzował. Także to też jest bardzo moim zdaniem ciekawa alternatywa. I wbrew pozorom mm, jest bardzo dużo takich dziewczyn, o których nawet by się nie pomyśleli, do których faceci wypisują, czy mogą wysłać im pieniądze, czy mogą im coś kupić. I to są takie na przykład normalne influencery, które nie będę akurat zrzucać imionami, bo to są takie prywatne rzeczy, które ze mną wymieniły, ale naprawdę jest to bardzo popularna nisza. Nie trzeba w ogóle w żaden sposób się rozbierać, nawet pokazywać bielizny i jest to coś, co społeczeństwo w jakiś sposób uważa za cool i jest ciekawą alternatywą. Ja na przykład też mam paru takich, moja nisza jest bardzo inna, ja jestem bardziej, wiecie, taką girl next door i raczej przychodzą do mnie osoby, które są zainteresowane mną w formie em, bycia zdominowaną niż dominowaną, ale mam mm, paręnastu takich e, panów, którzy lubią być przeze mnie dominowani i ja na przykład na takich callach z nimi jest, na których zarabiam bardzo dużo pieniędzy, bo oni chcą, żebym po prostu im mówiła, że mają mi płacić. Jestem od stóp do głów ubrana w piżamie, często z maską na twarzy i ich to podnieca. Maksymalnie pokażę im stópki, także po prostu trzeba być kreatywnym, naprawdę. Tutaj demityzuję to, na O F-ie można zarabiać olbrzymie pieniądze, na przykład tak jak dominy, nie pokazując absolutnie nic. Jest to możliwe, po prostu trzeba sobie wymyślić dobry sposób. Dałam Wam parę przykładów. Na moim kursie jest więcej takich przykładów, także serdecznie zapraszam do obczajenia linku w opisie.